Dzień dobry, dobry wieczór, a także dobry ranek, wspaniali ludzie. Niezależnie od tego, w jakim zakątku świata będziecie mnie oglądali, a także niezależnie od pory dnia i nocy. Witam Was na codziennej porcji najświeższych informacji ze świata krypto. Zanim jednak zaczniemy, muszę tylko zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Dobra, a teraz przechodzimy już do szczegółów. Cena bitcoina wynosi obecnie 20 820 dolarów i 6 centów po wzroście o 3,22% w ostatnich 24 godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie 7 dni, no to jest wzrost o 8,62%. Natomiast cena Ethera wynosi 1562 dolary i 45 centów po wzroście o 5,57% w ostatnich 24 godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie 7 dni, no to jest wzrost o 20,86%. Market cap przekroczył bilion dolarów, tutaj ze względu na wzrosty altcoinów, także no mamy tutaj chwilowe ocieplenie na rynku krypto. Jak spojrzymy na indeks Fear and Greed, to widzimy, że wynosi on 32 punkty, no i spadł od wczoraj o 1 punkt. No i tutaj przebywamy teraz w obszarze strachu. Kryptobomble no pokazują nam, że tutaj znacząca większość, praktycznie no wszystkie tokeny są na zielono. No jeżeli chodzi tutaj o te tokeny rosnące, to prym wiedzie Klaytn ze wzrostem o 23,5%. Na drugim miejscu jest Doge ze wzrostem o 18,1%, a na trzecim miejscu jest Shiba Inu ze wzrostem o 12,1%. Natomiast jeżeli chodzi o tokeny spadające, no to prym wiedzie Chain ze spadkiem o 7,3%. Na drugim miejscu jest Huobi Token ze spadkiem o 3,3%. No i na trzecim miejscu jest Casper ze spadkiem o 2,4%. A teraz przechodzimy do informacji. No i widzimy, że tutaj Play to Die, nowy model gier krypto sprawia, że śmierć w metaversie staje się prawdziwa. I czytamy, że Dave Stanton przedstawił coś, co wydaje się szalonym pomysłem, to gra na śmierć. No i chce on zbudować system, dzięki któremu ukochana postać, która ginie w jednej grze, umrze na zawsze, tak jak w prawdziwym życiu. Postać jest wybijana jako niewymienny token, czyli NFT, który można kupić lub sprzedać na otwartym rynku. No a gdy postać umiera, no to ten token NFT jest spalany.
Stanton wierzy, że rzeczywiste doświadczenie śmierci można zastosować w grach kryptowalutowych, no i ma nadzieję, że to odblokuje nowe doświadczenia w rozgrywce, nowe możliwości dla graczy do zarabiania i potencjalnie stworzy jedne z najbardziej kuszących wrażeń dla widzów. W kolejnym artykule mamy pytanie, czy giełda FTX to nieuczciwy aktor w branży. I tutaj czytamy, że w ciągu ostatnich 24 godzin na giełdzie FTX zlikwidowano ponad 600 milionów dolarów, czy raczej pozycję o wartości 600 milionów dolarów, a na Binance tylko pozycję o wartości 44 milionów dolarów. No i jest to zastanawiające, ponieważ obroty instrumentami pochodnymi na Binance stanowią ponad 50% obrotów na wszystkich giełdach, podczas gdy FTX ma 8,8% udziałów w obrotach. No i te likwidacje są największe w historii giełdy FTX od jej powstania w 2019 roku. Czytamy również w tym artykule, że scentralizowane giełdy mają dane dotyczące przedziału cenowego, w którym większość transakcji zostanie zlikwidowana. No i handlowcy wielokrotnie oskarżali niektóre giełdy o prowadzenie tych likwidacji. Społeczność uważa, że ta giełda FTX zbiera pieniądze z likwidacji tutaj graczy detalicznych i w zeszłym tygodniu użytkownik Twittera oskarżył giełdę o manipulowanie platformą, która powoduje likwidację. Czyli coś takiego, to mi przypomina, co opisywał Jesse Livermore w swojej książce, jak grał właśnie w bucket shopach i tam bucket shopy właśnie też robiły takie triki, żeby właśnie tutaj zabrać pieniądze tym inwestorom, którzy tam grali. Idziemy sobie dalej. No i tutaj widzimy, że pytanie jest takie, czy PayPal tworzy własny rynek NFT. No i odpowiedź jest taka, że całkiem możliwe. Mianowicie PayPal złożył 18 października wniosek o znak towarowy, który jest związany z kryptowalutami i technologią blockchain i niektórzy uważają, że ma to związek z NFT i metaversem. Uważa się również, że PayPal pracuje nad kilkoma inicjatywami kryptowalutowymi. A tutaj w tym artykule widzimy, że użytkownicy Amazona będą mogli wkrótce płacić kryptowalutami za swoje zamówienia na tej platformie poprzez tutaj Venmo. Natomiast wydobycie kryptowalut zostało zakazane w Mołdawii, a milenialsi i generacja Z chcą włączyć kryptowaluty do swoich oszczędności emerytalnych. Kolejny artykuł pokazuje nam, że Singapur planuje nowe zasady inwestowania w kryptowaluty i tutaj generalnie chodzi o to, że tacy inwestorzy detaliczni, znaczy Singapur chce zakazać, żeby tacy inwestorzy detaliczni mogli pożyczać pieniądze właśnie czy to z instytucji kredytowych, czy też poprzez karty kredytowe na handel właśnie kryptowalutami, a szczególnie na tutaj handel z dźwignią. Także widać, że tam ryzykantów nie brakuje, no i biorą kredyty, tak, czy właśnie pożyczki, czy zaciągają właśnie te kredyty poprzez karty kredytowe, no i tutaj handlują dźwignią, co może mieć tutaj opłakane efekty. No i Singapur planuje to właśnie uregulować, żeby nie mogli tego robić, czyli żeby nie mogli grać no, za pożyczone pieniądze, tak, z kredytów. Idziemy dalej, widzimy, że hodlerzy bitcoina kontrolują ponad 70% podaży tej kryptowaluty. No i te bitcoiny właśnie znajdują się głównie w rękach długoterminowych inwestorów. W tej chwili niewielka ilość osób kupuje bitcoiny, by trzymać je w zakresie krótkoterminowym. No i według najnowszych danych dominację na rynku bitcoina objęli, czy też przejęli inwestorzy długoterminowi, nazywani w slangu tej społeczności kryptowalutowej hodlerami. No i według podanych informacji przez platformę CryptoQuant obecnie aż 75% całkowitej podaży bitcoina znajduje się w portfelach osób, które nie są nastawione na szybką sprzedaż. Także no to jest pozytywny, pozytywny efekt. Kolejna informacja jest taka, że Google wini kryptozimę za spadek przychodów w drugim kwartale. I tutaj firma zauważyła, że przychody w drugim kwartale spadły z kwartału na kwartał i przypisała to słabości w reklamie wydatków pochodzących z sektora finansowego i kryptowalut. No i oni tutaj zauważyli właśnie spadek w tej podkategorii finansów, jeżeli chodzi o firmy ubezpieczeniowe, tak, firmy, które zajmują się udzielaniem pożyczek, kredytów hipotecznych oraz kryptowalut. Także widzimy, że ta kryptowalutowa zima również tutaj spowodowała to, że projekty kryptowalutowe no, mniej się reklamują tutaj poprzez Google. A tu widzimy, że Dogecoin dalej szokuje. No i tutaj nastąpił wzrost ponad 15% w ciągu ostatnich 24 godzin po właśnie Twitterze, czy też po wypowiedzi Elona Muska, że no, wkrótce dokona zakupu Twittera. Także widzimy, że jeżeli już jakieś ocieplenie na rynku następuje, no to wtedy również takie informacje tutaj Elona Muska mają wpływ tutaj pozytywny na Dogecoina, bo ostatnio jak były spadki, no to takiego wpływu na Dogecoina nie miały.
Idziemy dalej i widzimy, że zmienność Bitcoina jest słabiutka, no i dlatego są możliwe wzrosty przed nami. I czekajcie, tutaj tak, po raz pierwszy od 2018 roku 20-dniowa zmienność Bitcoina spadła poniżej indeksów giełdowych Nasdaq i S&P. Tak czytamy w raporcie Kaiko, który zauważył, że jego zmienność spadła o ponad 40% w porównaniu z najbardziej niestabilnym punktem w lutym tego roku. No i według Kaiko spadek poniżej zmienności zarówno Nasdaqa, jak i S&P jest mniej powszechny i zazwyczaj występuje w pobliżu znaczącego lokalnego dna. No i tutaj też czytamy, że Bitcoin i Ether spadły już odpowiednio o 58 i 64% od początku roku, a wielu analityków wskazuje na wyczerpanie się tutaj tych osób sprzedających, tak, i brak wyraźnych katalizatorów jako przyczyny niedawnej odporności Bitcoina na zawirowania na rynku akcji. No i dane Kaiko pokazują, że jest to najdłuższy okres od 2018 roku, w którym Bitcoin był bardziej niestabilny niż Nasdaq 100. A tutaj w tym artykule znowu widzimy, że Bitcoin osiąga tutaj 21 tysięcy dolarów, gdy Bank Kanady pokazuje sygnały zmiany swojej polityki. No i tutaj czytamy, że Bitcoin osiągnął prawie 21 tysięcy dolarów po raz pierwszy od połowy września, po niższej niż oczekiwano podwyżce stóp procentowych przez Bank of Canada i ekonomiści twierdzą, że ruch ten może sygnalizować odwrócenie rygorystycznej polityki pieniężnej Banku Centralnego. Bank Centralny Kanady ogłosił w środę podwyżkę stopy procentowej o 50 punktów bazowych i powiedział, że jego ostatnie podwyżki stóp wywołały wyraźne efekty w obszarach gospodarczych wrażliwych na stopę procentową. I tutaj aktywność mieszkaniowa gwałtownie się cofnęła, a wydatki gospodarstw domowych i przedsiębiorstw słabną. No i oczekuje się, że wzrost gospodarczy zatrzyma się do końca tego roku i pierwszej połowy przyszłego roku, ponieważ skutki wyższych stóp procentowych rozprzestrzenią się właśnie na gospodarkę. No i tutaj rynki oczekiwały kolejnej podwyżki o 75 punktów bazowych w październiku, biorąc pod uwagę, że roczna inflacja we wrześniu nadal wynosi 6,9%, znacznie powyżej celu Banku Kanady na poziomie 2%. No i zobaczcie, tutaj jeżeli Bank Kanady i inne banki zaczną już zmieniać tą politykę, a być może luzować, czy też nawet drukować pieniądze, no to też tutaj Bank w Stanach Zjednoczonych będzie musiał zmienić swoją politykę, no bo nie pozostanie to tak, że oni będą zarzynali własną gospodarkę, podczas gdy inne gospodarki gdzieś będą się rozwijały.
I w ostatnim artykule, który dzisiaj dla Was wybrałem, czytamy, że Stone Right czy Ridge, firma zarządzająca aktywami o wartości prawie 16 miliardów dolarów, uruchamia akcelerator startowy dla Bitcoina, którego celem jest rozwijanie aplikacji zorientowanych na Bitcoina. Głównie tu chodzi o protokoły Lightning i Taro. Także widzimy, że tutaj również pracują. No to widzimy, że większość projektów pracuje, rozwija się pomimo właśnie tej kryptowalutowej zimy, także rynek krypto nigdzie się nie wybiera. Dobra, to wszystko, co miałem do przekazania Wam dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądnięcie i wysłuchanie tego materiału. No i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się. Cześć!